Hej, siemano, witam was z tej strony Divioner, a to jest kolejny odcinek z gry Europa Universalis trzy Imperium Polskie. Otóż ostatnio przez pomyłkę wrzuciłem dwa te same odcinki, więc dzisiaj rekompensata i muszę coś nagrać więcej z tej Polski. Okej, tutaj my się zbroimy głównie. Hmm, mamy wojenkę, małą wojenkę z Biharem i z Winjingardem. Tutaj naszym celem jest osiągnięcie w tych prowincjach osiemdziesięciu tysięcy wojsk lądowych i y, powietrznych. <laughs> Nie no, żartowałem, przecież lądowych, bo przecież powietrznych nie możemy. To jeszcze nie te czasy. W sumie nie te czasy. Okej, my tutaj sobie głównie mobilizujemy y, wojska zachodnie. Co prawda tutaj się przybliżamy już do Westernization, jeszcze tylko Centralization kontra... E, co ja tu czytam? Co ja tu czytam? Jeszcze tylko centralizacja kontra decentralizacja, stabilność na plus i mamy zachodnie państwo. Okej, tutaj mm, te półki, to jest reorganizacja. Co ten Fryzja tak śmiga? Tutaj mamy czternaście tysięcy wojskowych. Łani przybyli pod łokienko. Łani, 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 łani. No to jest piechota masowa, a okej. Czy piechotę masową, to jak już wspominałem poprzednio. Wy... A, to jest Berkut, zresztą co ja tutaj tworzę. Ale Berkut, nie jesteście nam potrzebni akurat w tych terenach. Pójdźcie sobie do Warmii. Sprzedajmy ci prowincję. O, nie możemy. A, no tak, jesteśmy w stanie wojny przecież. Troszeczkę lepiej mi się już komentuje, bo mm, powiedzmy, że nie spałem długo dość. Ja spałem cztery godziny, bo ledwo z nocki wróciłem, przekimałem się chwilunia i mówię, a to kurde, trzeba szybko wstać i coś nagrać, ponieważ niebawem jakbym wstał wcześniej, później to już by w chwilę, moment by wszystko się zjechało. Tak to sobie odeśpię później, a teraz będę nagrywał. Szczeliłem sobie kawę tak mocno, że gdyby mucha usiadła na kropli, odfrunęłaby szybciej niż Concorde. A jak?
Tak więc tak, naszym celem jest zabezpieczenie tak granicy zachodniej, aby żadne wojska Austrii nie miały najmniejszej szans przedostania się na tereny Polski. Dzisiaj budujemy czworoboki, jutro będziemy budowali tam ich dragonów jakichś tam, czy tam fryzjerów, lansjerów, o, widzicie, fryzjerzy dzisiaj są, yy, tam, w tych czasach są słabo popularni, więc nie będzie fryzjerów. Kule będą operowały yy, ilością włosów na głowie. <laughs> O, ładnie, ładnie, czterdziesta trzecia rządowa. Tutaj co mamy? Znakomita wiadomość. Kicz, nawet nie czytnąłem dobrze. Okej, tu szybko musimy... Mm, budujemy tych lansjerów. Palantynat, palantynat, coś tutaj leci sobie w coś. Czemu ta produkcja słabo tak idzie? Okej, tutaj jest resort, ładny resort, Chersonie. Cześć, a to Krymczycy już atakation, tak więc jest okej. Fuck, gdzie ten Berkut? Coś tutaj mi biega. To jest ber armia. To zostaje. To jest armia Styria, a to jest to drugie. Berkut, okej. Jest armia z Münz. Dobra, tu piechota masowa idzie tu. Fuck, odbiło mi się trochę. Pokażę, skórka. A. Aha, tutaj jest sama piechota masowa, więc okej, może zostać. Ujawniają mi szpiegi co chwilę, szpiegi. Zażądaj zgody na aneksję, dawać szmaty. Należą do innej grupy religijnej, niepotrzebnie ich w ogóle wtedy brałem. Karman, gówno jakiś. Och, i mamy tego mózga. Budujemy obóz wojskowy. Urzędnika. Tak, mózgi, kurde. Dobra, czworoboki, ładnie tutaj organizujemy. Ile to mamy? Piechoty trzydzieści osiem tysięcy, tak więc tyleż też będziemy starali się uzyskać tutaj piechota, później offem lecimy w... O fuck, co to tak słabo? Z tym prestiżem. Tu gdzie idzie w ogóle? Berkut.
Dobra, Bihar. Zażądaj zgody. Anuluj, zażądaj daniny. Uznaj porażkę. Zrzeknij się tych prowincjów. Nie uznają porażki. Coś tu słabo ten Virgingard atakujecie. Koloniści. No tak. O, patrzcie, nie przyjmą. To zrzeknijcie się może. Chittigon. Też nie chcą szmaty. Dobra, niech tu się leją Bertole z nimi. Tak, to jest Berkut. Tak, Berkut jest zdecydowanie nam niepotrzebny w tych terenach. Berkut to niech sobie właśnie tutaj będzie ciekał. Tu mam osiemdziesiątkę. Tutaj oni już osiemdziesiątkę piątkę. Patrzcie, oni tutaj wyskubią. O, spójrzcie, trochę coś im przysłabło. Ale wojnę z kimś mają? Nie. O, fuck, tych, tych Czechów to będzie ciężko tutaj wygnać stąd. W ogóle pasowałoby Czechów zająć. Powiedz wojnę, nacjonalizm. O, patrzcie, jakie sojusze. Tak, my mamy przemarsz wojsk, ale już nie potrzebujemy go, bo sobie połączyliśmy te tereny. Czechy zgarniemy. Kurde, Śląskiem to będzie ciężko grać, bo ktoś mi wspomniał, żebym spróbował sobie w kilku odcinkach zagrać Śląskiem, ale Śląskiem może być ciężko, ponieważ to jest wasal. Wasal dokładnie Austrii. Więc dlatego by było ciężko grać Śląskiem. Chyba żebym go uwolnił jako wasala i wtedy możemy pomyśleć, ale kurde, co ja bym tutaj tłukł? Węgry chyba jedynie. Dobra, ale to mniejsza z tym. Młyn miał kiedy indziej nad tą opcją. Naszym teraz celem jest może Czechy zaj- zająć Czechy. Tak, z tej strony Czechy. Bo tutaj już pójdzie łatwiej. Bo jednak yy, tereny należące do dawnego Bizancjum nie są dość, o fuck, rozwinięte. Ja nie mogę, skąd oni tak te prowincje natrzaskali w nie? To ja tutaj mam po szesnaście podatku, przychód łączny od produkcji, handlu. W Warszawie mam sześćdziesiąt dwa. Oni tutaj mają, kurde, sto trzydzieści. O, jakie koksy. Naprawdę koksy. Spójrzcie, oni mają więcej, kurde, niż... O, w sumie racja. Spójrzmy, jaką oni tu mają. Rządową mają sześćdziesiątą piątą produkcję tak samo.
A my mamy produkcję słabą. O, fuck. Niepotrzebna nam lądowa jest wcale. Czy tam jakiś malutki nakład możemy zostawić? Ale się to dopiero w dziewięćdziesiątym dziewiątym się moja siostra urodzi. Co, oszukiści? Oszukiści, oszukiści. Ale nie idzie. O, fuck. Nie idzie. Dobra, olać to oszukaństwo. Nie będziemy oszukistami. Weźmiemy sobie po prostu troszeczkę wyrównamy rząd i produkcję. O, w ten sposób. W sumie lądowa. Jaką tam oni mają lądową? sześćdziesiątą szóstą. To jest nam teraz niepotrzebne, ponieważ spójrzcie. Co kolejny poziom nam da? Nic nie da nam. Czyli możemy śmiało tutaj zainwestygować w rząd, w produkcję. O, też ma to. Wyrównać chciałem, ale nie idzie chyba. A. Dobra, olać skarbiec tak mamy zablokowany. Hajs musi płynąć. O fuck, nie płynie wcale. Wręcz przeciwnie, ale jakie to mamy przychody? tysiąc rocznie. Czyli nie jest tak źle. O, Szebekę możemy... Fuck, bunt. O, tu sobie poradził Birkut. Casus Belli. Szwajcaria, Manmuta. O, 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 o. O, tam się lała. Yy, ta. Z Algierią, tak? Coś mi się tu błysło. Nie, tutaj coś się Hiszpania z kimś tukła. Coś mi się tu mignęło. Mniejsza. Oto szmaty! Ta prowincja się przyłączyła do nich. Tak? Ale złotyszczy tutaj jest. Tutaj co mamy? trzy osiemset. Wszystko idzie do tej prowincji mojej. Do tej.
Aku. Gdzie on jest? Aqua. Aku. Kurde no. Jest Anti... Ani... Antioquia. Kurde, po... Po jakiemu to? Coffee jest? Okej, jest coffee. Tak, teraz mam taki dylemat, dylemat, dylemat. Dyle, dylemat. Czy tworzyć tutaj ośrodek handlowy i mm, spróbować utworzyć taki kolejny mocny punkt. To jak to idzie w tym Lixoli? Ninjgin. Czekajcie, bo tu może jakiś jest... Nie, to Mogdaliszu jest e, tutaj, ale to nie sięga aż tu. Ale tu mamy w Aru znowu, okej, czyli tu jest kupsko. O, spójrzmy w Aru, ile ten ośrodek ma? dwieście. Słabo jak. A w tytoń tutaj handel idzie. Wino, o! O, shit, ale tam mamy bunt. Pasowałoby jakąś flotę. Do transportowania towarów. Ciekawe, czy to można go skurde spożytkować jako transporter armii, ale chyba tak, bo jest tutaj w ostatnim liście. Ale co tak mam? czternaście tysięcy. Ten e, słabo idzie, ale tutaj jest ten, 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 ten punkt jest tutaj ciekawy. Irian. Irian, to trzeba tutaj zorganizować. Patrzcie, Bilin Lung, Lombok. Ma siedemset tego. Bilin Lombok. Gdzie to jest w ogóle, w ogóle? Mokę. Tu Hiszpaniony, Fryzja. Fryzja. Patrzcie, Turki nawet osmańskie. Tak coś to pierwsze co to atakujemy tych Turasów. Jak będziemy wojnę mieli oczywiście z nimi. Ale teraz co tam? Co to Wielka Brytania tak się męczy z nimi? Winingard chcą anektować pewnie. Szwedy.
Okej, tu już dochodzimy. To idziemy, oni sobie przyszturmują i będzie bez po kłopotach, okej. trzydzieści cztery. Sudety to już są nasze. Okej. Dalej. No i świetnie. I o to chodziło cały czas. I teraz oni sobie zażądają pokoja z nimi i będzie gitara. Świetnie. Zrzekam się prowincji. O matko. Pół. Pół Biharu poszło. Jak tutaj mamy z hajsiwem? O fuck. Szpiegi zasrane. No mamy na tyle tutaj ro rozgr... O fuck, co? Zapoteki. A możemy ich stworzyć jako wasala? Zapoteki. Empirus, Ukraina, Pysyków. Nic z tych rzeczy niestety muszę zaprzeczyć, ale nie możemy stworzyć Empirus. Dalmacja, Ukraina. O, Ukraina. Tu Krym jest, a tu Ukraina, ale nie, bo Ukraina to tu zostanie tutaj gdzieś mi w środku, no. W Rusi, tak? Kijów. Kijów, Ruś, no. To nie, nie ma opcji. Krym, lepiej niech sobie będzie Krym. Chociaż ten Krym to jest taki sobie średnio. Średnio najeża średnio. Wziąłbym to jakieś inne państwo. Astrachań to jest jeszcze gorszy, ale Zaporoże. Albo Gruzja. A Gruzja jest tu przecież, kurde. Coś z Wielkie Księstwo Usrańskie. Ha, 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 ha. Kurde, jak tam z czasem stoimy, okej. Okay. My tu coś tworzyliśmy, jakieś statki. A one chyba jeszcze nawet nie miały okazji się wybudować. Tu? A nie, z tej strony w ogóle. Tu. To Szwajcary. Wredne chamy. Tu raz jak ten cisną ma my pie hit. Maja pachit. Dobra, powiedzmy, że w ten sposób. O shit. Reputacja to nie wszystko. Nie zawracajmy sobie nimi głowy. Sztatki są. Z kimś tam się ktoś leje.
O, do niesławy. Weźmiemy sobie tego specjalistę. O. Tego specjalistę sobie weźmiemy. I... O, fuck. O nie, dobrze idzie. Tak, i jeszcze czego? Jeszcze będę się w rozwoju cofał. Okej, dobra, tu możecie podpłynąć już tą trójeczką, ładnie. Casus Belli szpiega mi wysłały szmaty. Poniósł porażkę. A za to Syria odniosła sukces. No to już mamy na tyle ich długo, że sobie po prostu tu machniemy ich tych statków, że będziemy mogli takie półki wozić. Okej. My to co mamy szebeki takie, kurde, jeszcze śmiechowe. Podziel na pół, bo tu mamy tysiąc za dużo. Tu aż dwa tysiące tych buntowników są. A tutaj będzie ośrodek handlowy! O fuck, przegraliśmy. Nowogród wspiera bunty. Jak to z tymi statkami? Nie ustępuj ani krok. Super. Tak, tak. Zgadza się, naprawiamy szkody i... I wszyscy do domu. Okej, a tu piechota masowa. O, czasami to się zrobi to. A tu jeszcze jedną prowincję mam. Świetnie, stabilność państwa nam y, zwiększyła się. Piechota masowa. Później to będziemy te wojska wysyłać, kurde, na wschód. Tam ma, mają znaczenie jakieś militarne. Casus Belli, Nowogród, Szwajcaria. Spójrzcie, jak tutaj Rosja jest rozgromiona. Jeszcze pasowałoby ich tutaj przyłatać. O. Te prowincje pasowałoby zagarnąć im. Co tu mamy? Wełnę, wszędzie wełnę.
Ale już niedługo nie będzie ich. Ale właśnie, gdzie ten Nowogród jest? Tutaj jest Nowogród. Berkuty wszędzie stoją. O, jakaś gruba wojna widzę. Oho! Po byku wojna! Kurde, ta Austria widzę tutaj. Lansjerzy tu już się budują, okej. Co tu się buduje? Piechota, to nie, to przejdę sobie do Sudet. Powie, powiem wam, że jest jakaś okazja, żeby ich tutaj jakoś podejść z tej strony. Austria leje się, o fuck, Wielka Brytania nawet się z nimi leje. Wiecie co? To jest chyba dobra okazja, żeby się włączyć do wojny i rozdupczyć trochę tutaj tych usranych Austriaków. Tak więc tak się teraz nagrzałem, że chyba zaatakujemy. To jest osiemdziesiąt pięć tysięcy, ale my tu mamy osiemdziesiąt tysięcy, które armia jest pół gorsza od ich. Gdzie tu mamy takie? Kolkonkandia. Gdzie to tu? Wracać do domu. Do siebie. Wracać do domu. Okej, jak tutaj Wielka Brytania zajęła Szkonwalię, zajmuje teraz Merches. Münster jeszcze zostało. Ale tutaj już my zaraz się włączymy do tej wojny, bo tak się tutaj teraz na... napaliłem na nią. Fuck, ale nie mamy tutaj żadnych wojsk yy, lepszych. Kurde, jakieś gówna mamy same. Dobra, to co? Bierzcie tą armię z Münz tutaj do gaz. I gazu do gaz i kurde, grzejcie. Sprawdźmy, jak tutaj to wyjdzie w praniu. Tak. Tu z tą armią z gaz uderzamy na Wiedeń. Francja to przecież ich rozwali, ale kurde, dużo tych sojuszników mają. O, Akwilea ciśnie się z tą Austrią. A nie, to Francja. Saubudia zajęta. A nie, Saubudia ciśnie nieźle. Francja, ale my się włączymy do tej wojny. wojny. Spójrzcie, spójrzcie, jak to pięknie, pięknie tutaj wygląda. O, dziesięć tysięcy punt normalnie dla Austriaków. O fuck, dwadzieścia cztery minuty. Okej, tak więc z mojej strony to by było na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek z Europa Universalis trzy. Zapraszam na kolejny odcinek, bo tam będzie się działo. Tak więc trzymajcie się.